Elo, elo, siema, cześć, ja jestem Sakramento, a dzisiaj witam was na Dzikim Zachodzie. Przyjechaliśmy, jesteśmy teraz właśnie w podróży, wybieramy się na piękne wodospady i zatrzymaliśmy się na pewnej stacji benzynowej. Zobaczcie tylko, jak ona wygląda. No i co, powiedzcie mi, nie kojarzy się wam taka miejscowa właśnie z Dzikim Zachodem? Nie kojarzy się wam taka miejscowa z Dzikim Zachodem, gdzie są takie stacje? Ty, dasz mi się wypowiedzieć? To, co chciałem powiedzieć, to jest to, że taka miejscowa właśnie kojarzy mi się z takim Dzikim Zachodem, gdzie te filmy w Ameryce kręcą, gdzie taka stacja na odludziu, nic nie ma, tylko piach i nic więcej. Ty mi się dzisiaj nie dasz wypowiedzieć, co? Także tak naprawdę to dzisiaj podążamy, jedziemy na wodospady. Nie wiem, czy o tych wodospadach wam już mówiłem. Bardzo ciekawa miejscowa, około 1,5 godziny od miejsca, gdzie właśnie mieszkam obecnie. Także będzie dzisiaj grubo, będą fajne widoki. No i właśnie chciałem was zabrać w takie miejsca, w ciekawe miejsca i pokazać wam troszkę, jak wygląda ta Islandia, jak wyglądają te dziewicze tereny, bo jest to naprawdę, no jest to piękne. Dobra, Dziki Zachód już widzieliście, to dzisiaj będzie wycieczka w góry. Nie, po górach też chodzić nie będziemy, gór wy też oglądać raczej nie chcecie. Pewnie góry są dla was nudne, dlatego dzisiaj wybieramy się na wodospady. Za mną macie tutaj wodospad i spróbujemy tak naprawdę za niego wejść, bo ponoć to jest wodospad, to jest taki wodospad, za który można wejść z tyłu i będzie ciekawie. Ja sobie tutaj przyszykowałem też reklamówkę na aparat. Jeśli tam będzie za mokro, a na pewno tam będzie dość dużo wilgoci, więc będę musiał sobie ten aparat skitrać. I co? No i się wybieramy w podróż. Co? Taka szybka zmiana z Dzikiego Zachodu do wodospadów. Nieźle, co? Reszta materiału będzie nagrywana z telefonu, bo się tutaj robi naprawdę intensywnie. Jesteśmy coraz bliżej. Tutaj mam swoją kamerę. My wchodzimy za ten wodospad. Ale daje czadu! Jest naprawdę, ale to naprawdę hardkorowo. Spodnie mam mokre.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Nie wiem, czy daliście radę zauważyć, ale właśnie wszędzie tutaj są czarne kamienie, wulkaniczne kamienie i to też wygląda naprawdę super, bo tego się raczej nie spotyka. To jest raczej rzadki, rzadki okaz, a nie wszędzie wulkany też mamy, prawda? Te czarne kamienie w połączeniu z wodospadem, no wyglądają pięknie naprawdę, no. Cudo. Śmiem stwierdzić, że dla takich momentów to warto po prostu żyć. No to jest cudowne.
Podeszliśmy jak bliżej się dało, tak żeby nas nie zmoczyło. Tutaj już zaczyna woda dawać po oczach i to można odczuć. Bliżej nie podchodzimy, bo nie chcemy znowu się zamoczyć. No ale zobaczcie tylko na ten widok, czy to nie jest piękne? Tutaj sobie w ogóle latał dronem jeden gościu. Spytałem się go, czy mogę zajrzeć i zobaczyć, jak to wszystko z góry wygląda. No i to jest coś pięknego. Z lotu ptaka ten widok, ten wodospad, to jest bardzo ładnie wygląda. Tylko problem tutaj jest taki, że tutaj jest w ogóle zakaz latania dronami. Nie wiem dlaczego. Powiedziałem mu, żeby uważał, bo tam jest tabliczka, ale powiedział mi, a nie zauważyłem jej. Ale widok z góry, no to naprawdę niesamowity. No, coś pięknego. Co mordeczki, ja wiem, po co tutaj przyszliście. Ja wiem, ja wiem. Zobaczyliście miniaturkę, zobaczyliście cyckonosze i myślicie sobie, wejdziemy, co? No to mam dla was tutaj wisienkę na torcie, zostawiłem wam to na sam koniec. Jest to płot. Jest to płot właśnie z biustonoszy. Jest to trochę śmieszne, ale tutejszy rolnik miał właśnie taką inicjację, że na początku powiesił 3 biustonosze i sobie wymyślił, że za każdy biustonosz, który będzie tutaj wieszała kobieta, to on wpłaci 100 koron na rzecz fundacji Raka Piersi Kobiet. I on właśnie wyszedł z takim pomysłem, że nie chce, żeby kobiety zapominały o tym raku piersi i postanowił sobie na swoim płocie wywiesić 3 biustonosze. A dzisiaj tych biustonoszy jest naprawdę dużo, dużo więcej. Zobaczcie sami, ile się tego uzbierało. Ale czekajcie, czekajcie, bo zanim wam pokażę biustonosze, no to chciałem się z wami pożegnać i podziękować, jeśli wytrwaliście do końca. Jeśli odcinek się podobał, to dajcie znać, jeśli chcielibyście takich więcej odcinków. Komentarzyk będzie mile widziany, like będzie mile widziany, no i subskrypcja jak najbardziej na pewno pomoże mi w rozwinięciu kanału. To co? To teraz patrzcie na te biustonosze.
Ryan Little. <laughs>